Cześć, witam Cię niezwykle serdecznie na English for Fun. Masz trzy opcje. Pierwsza z nich, jesteś wiecznie początkujący i chciałbyś z tego błędnego koła się wydostać. Druga opcja jest taka, że jesteś początkujący i chciałbyś po prostu zwiększyć swój poziom, czyli być jeszcze lepszym. Trzecia opcja jest taka, że jesteś osobą średnio zaawansowaną albo zaawansowaną i chciałbyś ten poziom albo utrzymać, albo wejść na jeszcze wyższy. Jesteś we właściwym miejscu, ponieważ tutaj otrzymasz wiedzę, jak uczyć się języka angielskiego, żeby to było skuteczne, żeby ten cały proces był skuteczny. Dostaniesz tutaj gotowe słówka i gotowe zwroty, jak ja to mówię, życiowe, nie jakieś tam słówka z nieba nikomu niepotrzebne, tylko takie, których użyjesz w everyday interaction, czyli w codziennej rozmowie z innymi ludźmi. Dostaniesz tutaj również elementy wymowy, czyli gotowe słówka i też jak uczyć się wymowy, gdzie wejść, kogo słuchać i tak dalej. A poza tym to jest English for Fun i tutaj będzie bardzo dużo elementów humorystycznych, ponieważ nauka języka angielskiego powinna być przyjemnością, a nie jakąś tam dziwną pańszczyzną. Jeżeli chciałbyś wyjść z błędnego koła pod tytułem jestem wiecznie początkujący, chodzę już szósty rok gdzieś tam albo coś tam robię i dalej jestem na jakimś tam cały czas tym samym poziomie, chciałbyś z- podtrzymać poziom, który teraz reprezentujesz, albo go zwiększyć, no to zostań ze mną, bo tutaj będzie to możliwe.